Serdecznie na konferencji prasowej prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, szefa naszego klubu parlamentarnego Koalicji Polskiej, e, Władysława Kosiniaka-Kamysza, który przyjechał dzisiaj do nas, e, do Koszalina e, w ramach naszej kampanii, już właściwie prekampanii, którą, która się toczy już właściwie od wielu tygodni wśród wszystkich e, ugrupowań politycznych. Będziemy dzisiaj rozmawiać za chwileczkę w Bibliotece Publicznej na najważniejsze problemy i tematy, które dzisiaj rozgrzewają scenę publiczną. Dziękuję, kolego prezesie, że jesteś z nami. Jest z nami kolega poseł Radek Lubczyk, poseł tutaj z tego okręgu. Są z nami prezesi, prezeski organizacji gminnych, powiatowych Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale również zaprzyjaźnionych stronnictw. Jest z nami radny wojewódzki Rafał Rosiński. Także, szanowni państwo, to ta nasza drużyna, którą wybraliśmy, tą trzecią drogę, jest coraz większa, powiększa się. Witamy Cię, kolego prezesie, bardzo serdecznie tutaj w Koszalinie.
Dzięki. Dzień dobry, moi drodzy, ja dobrze wspominam e, naszą ostatnią wielką konferencję tu w Koszalinie przed wyborami dwa tysiące dziewiętnastego roku. A one przyniosły pozytywny efekt, choć nie przyniosły jeszcze zmiany rządów. Teraz połączyliśmy siły, tworzymy wspólną koalicję, tworzymy trzecią drogę z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt po to, żeby wygrać wybory, żeby doprowadzić do lepszej zmiany, żeby przywrócić wielu wiarę w Rzeczpospolitą, praworządność, zasady, przyzwoitość, uczciwość. To wszystko, co powinno być domeną zajęcia się życiem publicznym i zajmowania się w życiu publicznym, a niestety nie jest. To jest nasze wyzwanie, to jest nasze zobowiązanie, to jest nasza trzecia droga, do której zapraszamy, żeby nie było wyboru mniejszego zła, a większe dobro. Oczywiście stoimy po stronie wartości, dlatego w najbliższą niedzielę wspólnie wiele stronnictw politycznych, ale przede wszystkim tysiące, dziesiątki tysięcy, mam nadzieję, że setki tysięcy Polaków będą w Warszawie, będą w wielu miejscach w Polsce manifestować, demonstrować sprzeciw wobec łamaniu, naginaniu prawa. To, co zrobił pan prezydent podpisem pod ustawą w poniedziałek dzisiejszą, po czterech, pięciu dniach akcją wycofania się z tego, ale to nie jest żadne rozwiązanie. My i tak uważamy, że ta ustawa o bolszewickim charakterze nie powinna mieć miejsca, że to jest po prostu nieuczciwa zagrywka obozu władzy, to jest rosyjska komisja, a nie mająca wyjaśnić jakiekolwiek sprawy.
Dlatego ta mobilizacja jest tak wielka, bo sprzeciw wobec tego typu działania, szczególnie które się unaoczniło po raz kolejny w tym tygodniu, jest po prostu ogromny. Ale trzeba pokonać tą złość, tą nienawiść, która się rozpanoszyła. Nasza propozycja to jest trzecia droga, to jest wybór większego dobra, a nie mniejszego zła. Dzisiaj będziemy mówić również o uczciwej Polsce, o inicjatywie obywatelskiej, pod którą zbieramy podpisy w całym kraju. To są trzy projekty ustaw dotyczące dziedziczenia emerytury, dotyczące płacy i pracy, która się opłaca, czyli nieopodatkowane drugie zatrudnienie, oraz sprawa bardzo ważna, program mieszkaniowy, program prodemograficzny, własny kąt, nisko oprocentowany kredyt na półtora procent, wkład własny do stu tysięcy złotych na zakup lub budowę, zakup mieszkania lub budowę domu. To jest nasza konkretna propozycja, pod którą zbieramy podpisy. W cały czas trwa akcja w całym kraju, dzisiaj mocna w Wielkopolsce i tutaj na zachodnim Pomorzu, więc to jest dla nas wielkie zobowiązanie. To jest dla nas wielka sprawa, że tylu Polaków już się podpisało pod uczciwą Polską. Wierzę, że to nie jest tylko i wyłącznie podpis pod ustawą, ale pod wizją państwa uczciwego, opartego o sprawiedliwość społeczną, opartego o zasady wolności, demokracji, praworządności i samorządności. I też dwa zdania o samorządzie, o samorządzie lokalnym, o naszym wsparciu dla samorządu lokalnego. Uważamy, że jest potrzebna nowa ustawa o finansach publicznych e, związana z samorządem terytorialnym, o finansowaniu samorządu. Nowy udział w P I T-cie, udział w C I T-cie, ale też zwrot V A T u od inwestycji i udział w V A T-cie. Trzeba wzmocnić e, dawne ośrodki wojewódzkie. Ja wiem, że tutaj w Koszalinie mieliście już wiele deklaracji dotyczących przywrócenia województwa. Ci, którzy to obiecali, dostali bardzo dużo głosów w ostatnich wyborach i jeszcze w poprzednich. Nie zrealizowali tej obietnicy. To będzie pewnie moment rozliczenia. Ale co można zrobić, żeby miasta wojewódzkie, były miasta wojewódzkie, tak jak Koszalin, miały swoją ogromną możliwość rozwoju? Trzeba zdekoncentrować administrację publiczną, czyli przenieść tutaj jednostki użyteczności publicznej, które są zlokalizowane w Warszawie. My do tego jesteśmy przygotowani. Trzeba wzmacniać na przykład szkoły, Państwową Wyższą Szkołę Zawodową tutaj w Koszalinie, żeby powstał kierunek lekarski, tak jak powstaje w Płocku, w Nowym Sączu czy Tarnowie, powinien powstać również w Koszalinie. Trzeba naprawić sytuację związaną z dostępnością do ochrony zdrowia. To jest nasze wielkie zainteresowanie. Wiecie dobrze, znacie aktywność naszych parlamentarzystów, Jarosława Rzepy, Radosława Lubczyka, szczególnie w tej sprawie dostępności do świadczeń i usług medycznych tu w Koszalinie. Tu my mamy jasne swoje zdanie. Wiemy, że dzieje się dużo złych rzeczy, że zamknięty jest oddział neurologii, połowa oddziału pediatrii nie działa. Będę się dzisiaj spotykał z pielęgniarkami położnymi. To trzeba wyprostować, to jest wielkie zadanie. My o tym mówimy od dawna. Od dawna są nasze interpelacje i nasze wnioski. Jeżeli będziemy mieć większe poparcie i większą sprawczość, to ta sytuacja na pewno zostanie wyprostowana. Do tego też jest potrzebna zmiana w ochronie zdrowia na poziomie całego kraju. N F Z w tej formule się nie sprawdza. N F Z po prostu nie wykonuje e, swoich zadań, e, wydaje pieniądze nie na to, co trzeba, bo dziesięć miliardów zabranych z N F Z-u na zakup węgla jest po prostu nieprzyzwoite. E, to trzeba zmienić. Powinna być konkurencja do N F Z-u. Ja e, osobiście jestem za likwidacją N F Z-u w takiej formule, stworzeniem sześciu regionalnych e, e, kas chorych, które będą konkurować również o, o pacjenta. Nie tylko ten, który świadczy usługi, ale również ten, który kontraktuje usługi, powinien mieć konkurencję. Ale to jest już nasz program wyborczy, bardzo szczegółowy. My jesteśmy gotowi do przejęcia sterów rządu w Polsce. Mamy plan, mamy pomysł na Polskę, mamy ustawy przygotowane. To nie jest tylko i wyłącznie hasło wyborcze, ale to jest przede wszystkim merytoryczny wkład. Mamy ekspertów, mamy zwartą, gotową drużynę. Jesteśmy w stanie zdobyć naprawdę taki wynik, łącząc właśnie swoje siły dzisiaj z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, który będzie decydujący. Bez trzeciej drogi nie ma zwycięstwa, bez trzeciej drogi nie ma zmiany w Polsce, bez trzeciej drogi nie ma e, takiego powera, który może dać wielką siłę e, dla rozwoju Polski, naszych najmniejszych miejscowości, ale też widocznego wskazania na dawnych miast wojewódzkich, dla stolic subregionów czy dla stolic powiatowych. Widać ogromne zagubienie w Pałacu Prezydenckim, widać ogromne pogubienie się pana prezydenta. W poniedziałek zachwalał ustawę i mówił, że ona jest wspaniała. Nie czytając, chyba ją podpisał. Kiedyś o to miał pretensje, dzisiaj postępuje sam, naszym zdaniem wbrew zdrowemu rozsądkowi, no i wbrew zasadom demokratycznego państwa prawa. Teraz zgłasza nowelizację. Jedyna nowelizacja, jaka powinna być w tej kwestii przyjęta, to jest likwidacja tej rosyjskiej komisji. Likwidacja po prostu i wyrzucenie tego do kosza. Jeżeli ktoś chce szukać czy dyskutować o, o tych tematach, to są komisje śledcze, która powinna w takiej sprawie być powoływana, a nie bolszewicki sąd kapturowy, który ma na celu tylko likwidację przeciwników politycznych, a nie szukanie prawdy. Pogubienie, zagubienie się. Opór społeczny przyniósł efekt, to można powiedzieć, tak. Ten nasz sprzeciw i ta mobilizacja, która następuje wobec naginania, naciągania prawa, przynosi już pierwsze efekty. Wierzę, że przyniesie jeszcze większy efekt w dniu wyborów. Nie, nie, nieważne, czy ktoś z nas będzie zabierał głos, czy go nie będzie zabierał. Największym Co możemy zrobić? Największym aktem, który się odbędzie, to jest, to są tysiące, setki tysięcy ludzi, którzy będą. To ich głos jest najważniejszy, nie głos jednego czy drugiego polityka, lidera partyjnego, czy tych, którzy często mają taką możliwość. To jest głos obywateli wyrażony w marszu, nie wyrażony w słowach. Czyli ten głos, mój głos, który będzie wyrażony w marszu, jest ważniejszy niż słowa wypowiedziane. W ramię w ramię z Polakami. Ja uważam, że to jest porażka pana prezydenta, że od ściany do ściany postępuje. Najpierw podejmuje złą decyzję o podpisaniu ustawy, później mówi, jaka to jest wspaniała ustawa, a na końcu zgłasza przed wejściem w życie de facto tej ustawy nowelizację jej. No to nie można tego określić sukcesem, raczej sromotną porażką, szczególnie sromotną porażką procesu legislacyjnego i takiej roztropności w podejmowaniu decyzji. Tego nie było. Nie było roztropnego dbania o dobro wspólne, jest wręcz przeciwnie skłócanie i niszczenie wspólnoty narodowej. Ale po tym wydarzeniu oczywiście wszystko inne zeszło na plan dalszy. Najważniejsza była wspólnota, którą chcemy budować, niezależnie, że idziemy na różnych listach wyborczych i my idziemy trzecią, niezmiennie idziemy trzecią drogą. Naszym komitetem wyborczym, naszą propozycją życzymy wszystkiego dobrego formacjom demokratycznym i uważamy, że należy się wspierać. My to potrafimy zrobić. Wiem, że druga strona i inne komitety demokratyczne też będą to potrafiły zrobić. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, to wyjaśnijmy, o, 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 o co chodzi. Rezygnacja szefa, no w takich zawsze nie do końca opowiedzianych okolicznościach budzi zastanowienie, ale Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, czy bezpieczeństwo, które ma gwarantować rząd rządzący, no nie działa. No jeżeli rakieta przez cztery miesiące, rakieta, która może przenosić ładunki nuklearne, nie została znaleziona i te fakty nie zostały pokazane, no to znaczy, że tego bezpieczeństwa nie ma. Chaos, szczególnie w zarządzaniu kryzysowym, te propozycje nowelizacji ustaw o właśnie zarządzaniu kryzysowym, o działaniu w takich trudnych momentach, no one są nieprzygotowane, są słabiuteńkie, one robią dwuwładzę, upokarzają samorząd. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa bardzo mocno powinno współpracować z samorządem. Tego nam brakowało w ostatnim czasie. Samorządowcy dostają nakazy czy ukazy, a nie są zapraszani do współpracy. To trzeba zmienić, to po to też jesteśmy, bo nasze doświadczenie samorządowe bardzo przyda się w działaniach związanych z bezpieczeństwem. I kolejna kwestia, brak takiej systemowej współpracy na przykład ze Związkiem Ochotniczych Straży Pożarnych. To jest największa organizacja pozarządowa. To jest siedemset tysięcy strażaków ochotników. Bardzo wam wszystkim dziękujemy za to, co robicie. Bez was nie ma bezpiecznej Polski, bez was nie ma bezpieczeństwa przeciwpożarowego, przeciwpowodziowego, pomocy w wypadkach drogowych. To O S P Szczególnie te jednostki w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, ale wszystkie jednostki O S P stanowią wielki wkład i w bezpieczeństwo, w kulturę, w integrację, w to wszystko, co szczególnie dla polskiej wsi jest niezwykle ważne, więc na takich wzorcach się trzeba opierać, na współpracy z takimi jednostkami, a nie na zwalczaniu. Jeżeli rządzący taki mają pomysł na dbanie o bezpieczeństwo, że będą likwidować Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, a nie usprawniać jego działanie, to to jest jak najgorszy pomysł. Obrona cywilna, zarządzanie kryzysowe, sprawy bezpieczeństwa wymagają całościowej zmiany, bo widać, że w wielu przypadkach to nie zadziałało. Dlatego potrzebujemy wygrania wyborów, wyborów przez opcje demokratyczne, wprowadzenie lepszego zarządzania bezpieczeństwem państwa, modernizacji, współpracy z organizacjami pozarządowymi i samorządami.